No dzień dobry, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Michu z tej strony. Drodzy Państwo, dzisiaj wbijamy na Bybita. Mamy tutaj kolejny launchpad tokena BEOBLE. Mam nadzieję, że tak to się czyta. Więc jeśli mamy tokeny M N T lub mamy U S D T na giełdzie Bybit, to możemy je użyć właśnie do uczestnictwa w tym launchpadzie. Z tym, że oczywiście trwa teraz, e, ten okres subskrypcji, który potrwa do środy. Musimy mieć minimum pięćdziesiąt tokenów M N T lub sto tokenów U S D T na naszym koncie Spot lub Funding lub derywatywy. Jeśli chodzi o konto Earn, to brany pod uwagę jest tylko Launch Pool i Flexible Savings. Jeśli macie coś na Dual Assets na przykład, to nie będzie on liczony. Snapshoty są robione w nocy. Pisałem już pokrótce o tym na Xie i również na YouTubie. Tak jak widać, chyba nie było jednak tego snapshota wczoraj. Wydawało mi się, że będzie on wczoraj w nocy, ale nie mam tutaj żadnej sumy, także chyba go jednak nie było. Jeśli chodzi o sam projekt, wydaje mi się, że jest to dość ciekawy projekt. Mamy tutaj pięćset milionów tokenów alokacji. Po dwa i pół miliona mamy na subskrypcję w M N T i kolejne dwa i pół miliona na loterię. Maksimum na M N T to jest dziesięć tysięcy, a alokacja na loterii na jeden ticket to jest dwieście pięćdziesiąt. Wiadomo, że im więcej będziecie mieć tych U S D T, tym możecie wylosować więcej toketu, ticketów, ale to jest loteria. Także to też trzeba brać pod uwagę. Ja akurat będę używał moich M N T, bo mam ich dość sporo. Zakumulowałem sobie przez ostatni czas, a za bardzo szczęścia w tych loteriach nie mam, chociaż zwykle, jeśli chodzi o te loterie, to są one dużo bardziej opłacalne, jeśli je traficie. Jeśli chodzi o ten... Oj. Jeśli chodzi o projekt BEOBLE, to robi on ostatnio mocny hałas. Są wspierani przez Digital Currency Group, są również wspierani przez Samsung Next i Hashkey Capital. Co ciekawe, C E O jest pan Sung, który również jest followowany na przykład przez Sonorusa. W ogóle BEOBLE mają partnerstwo z Sonorusem. Wydaje mi się, że coś tutaj są zamieszani również w Vanar. Widziałem, że było gdzieś tutaj partnerstwo również z Element Market. Także wydaje mi się, że to będzie ciekawy projekt. Chyba go sobie nawet nie sprzedam po, e, swojej <laughs> alokacji. Więc na ten moment, jeśli macie tokeny M N T na waszym Bybicie lub macie stablecoiny w postaci U S D T, to właściwie nie musicie robić nic. Czekamy sobie spokojnie do środy, kiedy z rana będziemy mogli zaakceptować lub wybrać po prostu tą opcję, z której będziemy korzystać i zaakceptować naszą subskrypcję. No i to tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Polecam się na przyszłość. Polecam założyć konto na Bybicie. Sprawdź linki w opisie. Życzę miłego dzionka. Siemanko, pozdrówki, yo.